Witam.
Oglądasz właśnie jaszczura?
<laughs> Mamy tutaj kandydata, który chce się podjąć kolejnej walki ze skałą.
Ahoj!
Au!
Au! A, moje łydki dają się we znaki. Oki dosyć, chcemy odpoczynku. No dobra. Na razie feratka zapowiada się dosyć... Znaczy, zapowiada się. Początek jest prosty. Idziemy sobie właśnie po kamyczkach, po wzniesieniu I T P, I T D. Pewnie dopiero zaraz się rozpocznie jakaś tam wspinaczka większa. A gdzie teraz idziemy? No chyba nie, chyba nie tu, co? O kurczę. Teraz to nie wiem gdzie. It starts at the same point and the first easy part is common between the two roads. You reach a junction where the medium spiral road goes to the right and the Bear's Jump continues straight upwards. The next... Okay, upwards. Na prawo nie odbijamy, bo to już byśmy na tą deszli. Zupełnie inną feratkę. I ciśniemy dalej tutaj. Na Bear's Jump. Aha, i tu się zaczyna zabawa. Hmm. Nic się nie rusza. Pora by się przepiąć. O, gdzie się przepiąć? W którą tą? No i źle. Już widzę, że źle.
Że źle, bo trzeba się przepiąć w tą. Nie w tą niżej. Ta niżej będzie do trzymania się. O kurczę. Tutaj jest wyzwanie. Okej. Okay. Okej. Jestem tu. Gdzie teraz? Tu się tego chwycić może. I może się od razu przepnę tu. A drugim się przepnę tu. Ała. Dobra. Okej. I teraz przychodzi. Czy to nie chodziło, żeby między tymi dwoma skałami przejść? Właśnie. A nie tędy? Ha. O kurczę. Chyba właśnie tak. Tylko czy tu jest jakiś chwyt dobry? Chyba nie. No i zobaczcie, ten kabel. Ten, gdzie mamy, e, gdzie się przypinamy, jest dosyć daleko od tej skały, od tej tutaj. I pytanie, pytanie, pytanie. Jak z tej skały później, jak mam prawą nogę powiedzmy na skale prawej i lewą na lewej, to jak przejść na lewą później? I się przepiąć przy okazji. Ha. Kurczę, blady jestem. Patrzcie, nic nie ma się gdzie. Tu coś jest, tu. Wszystko takie niepewne. Uwaga. Trzeba to zrobić. Cholera. Inaczej. Muszę kombinować lewą stroną. A się tu będę męczył. Jest, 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 jest. Jest. Uff. To wymagało sporo siły. Sporo siły wymagało. I sporo stresu. Raz, dwa, trzy. Okej. Jestem.
O, ślisko. Uff, i kolejne. Już nie wiem, czy to jest dalej ten bear jump, czy co innego, bo jest serio trudno. No to pierwsze podejście tam to... No mówię, galoty już prawie pełne były. Drugie podejście to przed chwilą. Też łatwe nie było. No i było dosyć niebezpieczne. I teraz kolejne się podejście tutaj szykuje, takie nie za kolorowe, no ale... No to chyba to. Zaraz zobaczymy. Dobra. Patrzcie. Jedną nogą tam można się zaprzeć, drugą tu, ale tylko jak macie dobrą podeszwę, bo jest serio ślisko. Okej. Trzymamy linę i hop. I... I... Dobrze. Ławeczka. No i dobra. W górę czy w dół? O, to jest pytanie. Jest. Na samym szczycie, ziomy. Przejdziemy jeszcze mostek. I... I przeczytam, czy na pewno tym szlakiem się schodzi. Prawdopodobnie wtedy wracamy. No co, albo grubo, albo wcale, nie? Okej. Okay. A, już się rusza. Oho. Aha. Hmm. A gdzie idzie tamten sznurek? To jest chyba D. Ten tu przy mostku. Prawdopodobnie. Tu już by się tak łatwo nie dało przejść, bo jak widzicie, są dwie linki, tylko dwie, nie trzy. I są tylko obok siebie.
No i fajnie. I co teraz? Zaraz się okaże, że tędy nie ma zejścia. Nie no, jest zejście. Chwilę przeszedłem się tym niebiesko-czerwonym szlakiem, ale on prowadził dalej tam w górę. Znaczy chwilę było w dół, później znowu w górę i w ogóle nie w, ten, nie w tę stronę e, góry, tylko w przeciwną. Tak, nie wiem, coś do końca nie pasowało, więc stwierdziłem, że pójdę tutaj tym szlakiem, bo coś tam gościu na forum wspominał, że e, kilka metrów liną, żeby zejść, ale patrzcie tutaj, co się dzieje i jest taki pomocniczy sznurek i się chyba tutaj trzeba wpiąć po prostu po, po, po kolei w te oczka, żeby zejść. No trochę się cykam, bo, bo żeby mi się nie okazało, że to jest w ogóle jakiś inny szlak i żebym wszedł. W sumie to zależy mi na tym, żebym wszedł bezpiecznie. Wiecie, o co kaman. A troszkę się boję, bo no, nie wygląda ta część tu jakoś super. Dobra. Chwytam się swojego tego. O! Widzicie? Się dzieje. Przepnę się, póki mogę, na, na to niżej. O! I znowu na to niżej. I jeszcze raz. Na to niżej. O kurczę, brakuje mi siły. Okej. Uwaga. O! Dobra. Dobra, mamy to. To jest chyba już trasa. Po prostu na inny szlak wszedłem, ale trudno, już idę, bo nie mam zamiaru się cofać aż tak daleko. Trochę nie, że słabo tu jest to zorganizowane, ale brakuje tabliczek, brakuje jakichś tych tabliczek z kierunkami, żeby, żeby po prostu człowiek wiedział, którędy ma iść, bo dochodzi człowiek do końca tego szlaku i jest problem, którędy dalej, którędy wrócić. Oho, nie wiadomo.
O, i my schodziliśmy tu. Przez Marea Sraptura. To minęliśmy. Na lewo. I ominęliśmy to. Spiramulerior.